Siemanko u Miedzianego. Dzisiaj taki sprzęt do rozbiórki. Jeszcze tego nikt nie rozbierał. Zobaczymy, co ma w środku. Jest bardzo ciężkie. Zapraszam do oglądania. No i dobra, zobaczmy to. To jest przegrywarka z DVD, z VHS na DVD. Miałem to wystawione, nie sprzedało się. Później zaniżyłem cenę, też się nie sprzedało. Także idzie w rozbiórkę. Po 80 groszy, jakby to sprzedał, to jest 4 zł. Zobaczymy, ile z tego wyciągniemy. Tak jak mówię, tego jeszcze chyba nikt nie rozbierał. Także zaraz zobaczymy, co to ma. Odstawimy wagę. Bierzemy się za rozkręcanie. Pierw te boczne. Jakiś pojemniczek by się przydał na śrubtaki. Powiem wam, że wróciłem do Polski na pogrzeb, a po drodze jeszcze mi się auto zepsuło. Dobrze, że mam to lepsze ubezpieczenie i pokryję koszty lawety. Dobra, zobaczę, czy was mogę jeszcze odsunąć. O, żebyście lepiej to widzieli. Ok, zejdzie to. Gdzie to jeszcze ma? Śrubki tutaj jeszcze ma. No nie wszystko zobaczycie, bo mój warsztacik jest malutki. Ale tu się liczy zawartość. Jaka będzie. Dobra. Jeszcze podkręcam te wszystkie, żeby się później nie bawić. Jest tu wkrętek.
Wszystko? Chyba wszystko. Magnesikiem to połapiemy. Dobra. Oczywiście kabel już uciąłem wcześniej. Dobra, zajrzyjmy, co tu będzie. Co tu będzie? A jest tutaj. Na pewno będą płytki. O, już widzę brązowe. Jest zielona. Co tu jeszcze mamy? Tą przegrywarkę. No, coś tu będzie. Dobra. Ja to porozkręcam z grubsza. Zobaczymy, co dalej będzie z tego. Żeby was tutaj nie nudzić. Za chwilę wracam. Dobra, słuchajcie, to się przedstawia tak. Jest trochę złomu. Jest płytka. Co do płytki. Tu ma złocenia. W tym tutaj o. Płytka wygląda tak. I teraz powiedzcie, czy te płytki, jak mają jakieś złocenie na tych pinach, to się to odróżnia się jakoś? No nie wiem, klasyfikuje się inaczej? Czy to wszystko idzie w zielone? Bo na przykład ta tutaj ma już BGA Philipsa. Za chwilę kabelki podcinam to wszystko. Tak się przedstawiają te płytki. To już z DVD tą przegrywarkę zdemontowałem. Teraz muszę to wszystko porozkręcać. No i tym was też nie będę tu nudził, bo to jest bez sensu. I zobaczymy. A wy powiedzcie mi, jak to takie z takim BGA, na jaką kategorię to wrzucić. Bo powiem szczerze, że ja zawsze wrzucałem wszystko razem, do zielonych. No i tamto z tymi pinami. Także to tak wygląda. No, powiem wam ogólnie, że mi się auto zepsuło. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie. Na autostradzie. Dobrze to ubezpieczenie było, bo byłoby grubo. Dobra. Ja was tu nie będę zanudzał. Rozbiorę to i resztę rozbierzemy razem. No i dobra. Mamy to tak, się przedstawia wszystko. Wszystko to zdemontowałem tutaj. Blaszki wyszły. Będzie złom. Pościągamy to wszystko. To wysyłam na elektropaka.
To są srebrne końcówki. Srebrne, posrebrzane. I to wszystko sobie tu wrzucam. Dobra, pościągajmy to. Takie kabelki to staram się zawsze obierać. A jak nie, to co nie obiorę, to idzie na elektropakę. Wszystko to w tych kostkach nieraz są złocone. Trafiałem, ale są też takie. Tu są akurat, no bo tu sprawdzałem, są srebrzone albo mosiężne. Pousuwamy to wszystko. Tasiemek to na złom. Ogólnie szykuję się właśnie na wykopki, bo powiem Wam, że ostatnio mi wpada dużo srebra. Fajne miejsce namierzyłem, akurat tam mam zgody, więc trzeba tam działać. Ok, jeszcze tutaj. Wszystko to trzeba powypinać. A to co, nie chce wypiąć się? A czemu? A spróbujemy inaczej. O, co jest? Dobra, wytniemy. <clears throat> Czemu tu nie chce wyjść? Ach, płytka pękła. No, nie wiem, czemu to nie chce wyleźć. Dobra, mniejsza z tym. Trzeba to poobcinać tyle. Tu mamy jeszcze kabelek. Dzisiaj zimno. Także będzie lipa.
Opa. Jeszcze wam coś pokażę, ale to pod koniec. Dobra, odkręcamy te płytki po kolei. To są jakieś śrubunki. Trzeba trochę to rozgiąć. Tu trzeba obciąć. Tak się przedstawia jedna płytka. To trzeba zdjąć. To trzeba zdjąć. To zostawiam, bo to się nie opłaca rozbierać. Tu są jakieś blaszki. Trzeba sprawdzić, jakie to są. Co to jest? Metal. Czyli muszę pozdejmować to, ale to już zrobię poza kamerą. Dobra, weźmiemy następną. Wyjdzie czy nie wyjdzie? O, to jest pytanie. No powinno. A znając życie, to nie wyjdzie. O. Dobra, to sobie wyrwę na koniec, żeby was tu nie męczyć. Pyk. To jest płytka fajna. BGA. Może powiemy od razu, wszyscy nie wiedzą. W tym jest złotko, w tym jest złotko, w tym jest złotko, w tych malutkich piny są srebrzone albo mosiężne. I te zawierają ogólnie jakieś srebro podobno. Ale trafiałem takie, że miały złocenia i były porównywalne do UFO kondensatorów. Możemy sprawdzić sobie, czemu nie. O, żeby to wyostrzyło. Może na rękę wezmę.
Tutaj to no wyostrz. O, to jest złocone. I nie wiem, czy w środku też nie jest. Ale to mówię, musi być złocone od środka, od spodu. Dobra. Teraz jeszcze to wezmę. Tylko te śrubki wszystkie muszę tutaj ogarnąć. A, bo tu śrubeczka jest, dobra. Pyk. Mamy złomek. I tu jest płyteczka zielona. One chyba są po 11 zł. Tak mi się wydaje. To chyba będę musiał usunąć. I chyba to. Wy możecie napisać, czy to usuwacie od anten. I tą blachę czy usuwacie. No ja usunę ją na pewno. Z drugiej strony tak samo tutaj te malutkie wszystkie czarne układy to mają, są złocone w środku. Mają jakąś zawartość złota. Dobra. A tu jeszcze ogólnie to wyszły takie pierdółki. Trochę mosiądzu. I to sobie zabieram na Niemcy. Troszkę miedziuszki, mosiądzu. To nawet nie będziemy ważyć. Dobra, co? W większości to jest złom. Płytki. Myślę, że nie ma co tu ważyć. Już niedługo będzie sprzedaż złomu. I tu jeszcze taki kartonik. Nie będę pokazywać w całości, bo to jest niespodzianka dla mnie przede wszystkim duża była. Dostałem paczuchę już swoją drugą w karierze kanału mojego skromnego. Także co? Tyle. Dzięki za oglądanie i miłej niedzieli. Pozdrawiam.